Jeśli pominiesz ten post, oznacza to, że Jezus nie jest częścią twojego życia. Jeśli wierzysz w Chrystusa, proszę, przeczytaj to do końca. Jeśli Jezus byłby dziś przed twoimi drzwiami, czy wyrzuciłbyś Go na zewnątrz? Teraz pomódlmy się razem. Boże, tak bardzo Cię potrzebuję. Proszę, strzeż mnie i moją rodzinę. Teraz zachowaj i polub ten post, aby to się spełniło. Jeśli naprawdę wierzysz w Boga, podziel się tym postem z ludźmi wokół ciebie. To nic cię nie kosztuje, ale może uratować czyjąś duszę. Pamiętaj, co Bóg mówi do ciebie dzisiaj. Miłość Boga rozlewa się jak woda źródlana, jest dana tobie i mnie i innym, i tym wszystkim, którzy rzeczywiście szukają prawdy i oczekują ukazania się Boga. Jeśli czekasz na powrót Pana Jezusa, nie wahaj się już dłużej. Obserwuj naszą stronę, a znajdziesz prawdę, która prowadzi do Królestwa. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie przełomowym momentem zmiany Twojego przeznaczenia. Czy będziesz jednym z tych, którzy powitają Pana, czy zostaniesz porzucony? Napisz w komentarzu: chcę powitać Pana. Może to właśnie ten krok będzie początkiem Twojego spotkania z Panem. Amen.